Hej, witaj na Waikiki. W dzisiejszym odcinku nauczę Was, jak rozpoznawać bogatkę zwyczajną po jej śpiewie. Jeżeli jeszcze nas nie subskrybujesz, to zapraszam Cię do rozważenia tej propozycji. Bogatka zwyczajna to gatunek niewielkiego, częściowo wędrownego ptaka z rodziny sikor. Podstawowa melodia bogatki składa się z powtarzanej długimi seriami sekwencji trzech gwizdów, z których dwa pierwsze są wyższe, a trzeci niższy. Śpiew ten może być wydawany w krótszej wersji dwusylabowej. Trzeszczący odgłos zdenerwowanej bogatki brzmi jak seria z karabinu maszynowego i przypomina odgłos sroki. Może on być poprzedzony szybkimi, rytmicznymi gwizdami. Warto również rozróżnić odgłos młodej bogatki, który możemy usłyszeć od kwietnia do końca czerwca.